Pomaganie innym ma wiele obliczy. Jednym z nich jest wsparcie przez sport. W ubiegłą niedzielę na sali sportowej przy szkole w Burkacie odbył się turniej halowej piłki nożnej o puchar Wójta Gminy Działdowo. Pomysłodawcami turnieju byli radny Krzysztof Doliński, wójt Mirosław Zieliński oraz kierownik i pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w gminie Działdowo.
Jest to turniej, gdzie chcemy wspomóc Tomka, który jest bardzo chory. W tym turnieju uczestniczy 9 drużyn, między innymi grają radni gminy Działdowo, sołtysi, sołectwa, grają też goście z Olsztyna.
Dla Tomka zagrało 9 drużyn nie tylko z gminy Działdowo. Oprócz zawodników w organizację turnieju zaangażowało się wiele innych osób.
Wiele osób zaangażowało się w ten turniej, między innymi wszyscy sołtysi, cała Rada Gminy, pracownicy, no i oczywiście wielu, wielu mieszkańców. Chciałbym w imieniu swoim, jak i Tomka podziękować wszystkim za to, za te wsparcie z ich strony.
Puchary i medale wręczali wójt Mirosław Zieliński, radny gminy Działdowo Krzysztof Doliński, przewodnicząca Rady Gminy Krystyna Wasiak oraz wiceprzewodnicząca Krystyna Roman.